Siemanko, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Cold Zero. <clears throat> I tak, i dzisiaj jesteśmy na razie w biurze u nich, ale najpierw pójdziemy sobie kupić amunicję, bo bez niej się nie obejdzie. Już załadowałeś? Dobra. No otwieraj te drzwi, złaź na dół, otwieraj te drzwi, tą bramę i biegniemy do sklepu z bronią. Tędy sobie na skróty pobiegniemy. Wow, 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 jak szybko mi chodzi.
Mam coś, co na pewno ci się spodoba.
No oby. Z amunicji. Kurczę, nie wiem, może tą kupimy też. Tylko będę obciążony pewnie, tak? No, tak myślałem.
Mogę ci w czymś pomóc?
Tak myślałem, to wiecie co? To być może zaraz. Wyjdź na chwilę. Sprzedamy mu coś. Sprzedamy mu jakieś pistoleciki.
Mogę ci w czymś pomóc?
Czemu nie? <clears throat> Dobra, gdzie to jest? Ten. I to ten był chyba, tak? Sprzedaj. Możesz się ruszać? Możesz.
Sam zobacz.
Dobra, i jeszcze jakąś amunicję, a może... O, ten strój jest fajny, ten strój weźmiemy, a sprzedamy mu to. I to mu sprzedamy. I ten też jest fajny dosyć, ale pewnie nie będziemy mogli się ruszać, tak? To i to. O kurde, o, to taki będziemy. W takim stroju teraz. Dobra.
A, to ty. To dobrze, że mnie tak często odwiedzasz.
Bardzo się cieszę, że ty się cieszysz. <laughs> Dobra. Stąd to raczej już nas nic nie zainteresuje. Teraz idziemy do Lombardu. Sprzedać kilka rzeczy niepotrzebnych nam.
Dobra.
A cóż mamy tym razem?
No właśnie, cóż mamy tym razem? To, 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 kamerę. No i tu już chyba nic. A ty co masz? Wielkie G, tak samo.
Śpieszę się.
No jak się śpieszysz, jak stoisz na razie, a raczej kucnęłeś sobie.
Śpieszę się.
No to ja razem z tobą postoję.
Nie znam cię.
Śpieszę się.
No ja też się śpieszę. Idziemy teraz. Sklep z bronią byliśmy, bar byliśmy, znaczy biuro byliśmy. W sklepie z bronią w Lombardzie byliśmy, to teraz tylko bar Ediego jeszcze. Czyli pójdziemy tutaj. No idź!
Kopelat, co słychać?
Powoli staję z powrotem na nogi. O co chodzi, Eddie?
Był tu dziś jeden facet i chciał mi sprzedać prawdziwe cacko. Ja akurat niczego takiego nie potrzebuję, ale pomyślałem o tobie. Gość ma rzeczy, których nie kupisz w żadnym sklepie.
Brzmi interesująco.
No, szepnąłem mu o tobie słówko. Facet powiedział, że często bywa na strzelnicy. Powinieneś tam wpaść i pogadać z nim. Może będzie miał coś, co cię zainteresuje.
Zobaczymy. Dzięki.
Właśnie. Jeszcze o tym miejscu zapomniałem. Tylko tam, żeby wejść, to trzeba płacić niestety. A z racji tego, że mamy troszkę kasy, to możemy wejść tam. Tutaj o. No chodź tu, chodź tu.
Witam. Wstęp na strzelnicę kosztuje $50. Nie zapomnij zostawić swojej broni i ekwipunku w jednej z szafek w przebieralni. Jeżeli chcesz skorzystać ze strzelnicy, musisz zostawić swoją broń i ekwipunek w jednej z szafek w przebieralni. Mogę w czymś pomóc?
Nie, nie. Ależ owszem, czemu nie? To weźmiemy. Tą bym wziął jeszcze amunicję. Ale już pewnie jestem obciążony, nie? Nie. No to dobra, no to w takim razie ile apteczek? O kurde, apteczek nie mamy nic. Uła, to niedobrze. A zaraz, on miał jakieś apteczki do sprzedania może?
Mogę w czymś pomóc?
Nie, on nie miał akurat. No, nie zamykaj przed nosem drzwi, ty idioto, no. Wyłaź.
Aj, facet, nie umiesz biegać normalnie. Idziemy jeszcze kupić apteczki i sprzedamy coś, jakieś może bronie. To sprzedamy jeszcze. I tą jeszcze sprzedamy. A, tu na zewnątrz nie wolno mieć, dobra.
Nie znam cię.
Ja ciebie też nie znam, facet. Dobra. Wejść do środka. I to była ta broń. Tylko jeszcze zabierz tłumik oczywiście, bo tłumik ci się może przydać.
Słyszałem, że masz do sprzedania ciekawy towar.
No to jednak dobrze słyszałeś, facet. Jednak dobrze słyszałeś, tyle ci powiem. Kupimy tą jedną dużą i te dwie małe apteczki, ale czym... Nie będę przeciążony? Nie. Dobra. Myślę, że z taką... Tylko w ogóle zaraz, ja sobie tutaj poskładam. Bo mam taki rozpieprz tutaj, że to jest masakra po prostu. Tak. Tu damy ten. Później damy... Czekajcie, zaraz sobie tutaj poustawiamy. Tak. Tak. To. Dobra. Trochę poukładamy sobie. Tutaj damy niżej ubrania, bo tu jeszcze amunicja dojdzie. Tutaj damy tłumiki. Zaraz tutaj. Amunicja jeszcze tutaj dojdzie. Chyba że mi się nie zmieszczą. No to niestety będzie rozwalone wszystko. Chociaż nie chcę tego. Kurde, jeszcze niżej? Lol.
A tutaj będą jeszcze apteczki. Albo nie, tutaj damy apteczki jeszcze. <coughs> Tak, i myślę, że jest... A możemy wyrzucić pieniądze? Możemy, wow. Myślałem, że nie będzie można wyrzucić. No, ale jest dobrze teraz poukładane, tylko że jesteśmy już rozebrani, bo jak żeby inaczej. Dobra, idziemy. Idziemy do celu naszej misji. Tylko nie wiem, czy mamy tłumiki do... A właśnie, jeszcze bym pokazał buga tutaj z tą grą, tylko musiałbym... Nie, to może w następnym odcinku pokażę, bo jest jeszcze bugs tutaj na strzelnicy, że można kraść bronie. Już od samego początku można mieć naprawdę całkiem niezłe bronie. Zapiszemy i idziemy.
Nie będzie dobrze, jeśli zaraz nie wyruszysz. Nie będzie dobrze, jeśli zaraz nie wyruszysz.
No to co ja mam zrobić? Mów! Aha, czyli mam w samochód wsiąść, tak? No dobra. Łyczek kawy za ten czas. Mam nadzieję, że mi dużo czasu nie zajmie ta misja. Dobra. A czemu ściągnąłeś ten kurde strój? No, jednak nie ściągnąłeś, no i dobrze. Bo chciałbym to zrobić po kryjomu.
Wygląda na to, że zbliżają się chłopcy z ochrony. Lepiej zejdę im z drogi.
Tak też myślałem, facet. Dobra, ta broń akurat jest nam niepotrzebna. Może lepiej zapiszemy i spieprzamy stąd jak najszybciej, jak się tylko da.
I spierdzielamy stąd jak najszybciej. Trzeba rozwalić te skrzynki i wejść szybko przez drzwi. <clears throat> Lol. Nie zdążymy. LOL. Ale amunicji pójdzie. Przejdziesz teraz tędy? Dobra, nie masz amunicji, no trudno. No to... O, widzicie? Przyjechali. To my ich sobie tutaj teraz przyciągniemy. LOL. Jak ja byłem przygotowany? Fuck, jak ja się przygotowałem znowu? LOL. Fuck. No, od teraz to mogę powiedzieć, że jestem jako tako w miarę przygotowany. Nie, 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 nie. Nie kucaj tam. Oczywiście, facet, że się nie ruszysz teraz. Wyrzuć.
No. A to psa wyrzuciłeś, kurde. I... Czemu mi tu przekreślasz? No właśnie. Dobra, to może weźmiemy zamiast tamtej, to weźmiemy tą. Wyrzucimy. A nie, tutaj też mamy tłumik. Ale wyrzucimy ją. Gdzie on jest ten? No chodź. Nie współchwalaj się. Myślisz, że masz lepsze bronie, to jesteś kimś? Się grubo mylisz. Oczywiście amunicję ci z tego zabiorę, bo... I tak, jeszcze coś. Już niedługo ukaże się odcinek z Tomb Raidera oczywiście. No, z Anniversary, z Domku Lary. No bo dawno nie było nic takiego nagrywanego. Aha, dobra, ten. I postanowiłem sobie, no po prostu nagrać już Domek Lary, bo dawno też nie nagrywałem. Nic takiego, nic z tych rzeczy nie nagrywałem, z tego Tomb Raidera. A, znaczy nagrywany filmik był po prostu, tylko że nie do końca wszystko, bo jeszcze próby czasu mi zostały, jeszcze Domek Lary. No uciekaj, facet! Tak, oczywiście, weź przestań jeszcze biegnąć, imbecylu.
Kurde, z każdej strony mnie otaczają. Fuck, ale życia mało nam zostało. Ale najprawdopodobniej będzie... No nie! Wyłaź mi spod tego samochodu, ej! No ej! Facet! Nie rób takich numerów, mówię ci, bo pożałujesz tego czynu. Weź go w ogóle podnieś i odejdź z nim kawałek. Bo przecież... Wyjmij z niego amunicję. I tak już rozpieprz mam tutaj cały znowu. Chociaż nie, bo już poprawiłem. <laughs> O, dobra. Podnieś jednego z nich. Trzeba wszystkich sprawdzić dookoła. Tych, co tutaj pozabijałem, czy... I pozabierać im oczywiście amunicję z niego, z tych pistoletów, no bo wiadomo, że... Lepiej jest mieć więcej niż mniej, jak ja to mówię. A zegarek też weźmiemy. Robię jak najszybciej, jak się tylko da, żeby to przejść i z tą misją mieć spokój, bo to jest jako jedyna, no może nie jedyna, bo jeszcze jest jedna misja, której nie lubię. Która jest dla mnie za trudna. No zobaczymy, jak mi będzie szło z nią. Ale podejrzewam, że nie będzie to zbyt łatwe. Przeżycie. Zapis od razu może? Nie, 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 nie. Dobra, to możemy iść otworzyć tamte drzwi jeszcze zapis teraz. Teraz musimy tutaj wejść.
Zamknięte.
Dobra, on sobie będzie chwilę otwierał, ja się napiję kawy za ten czas. Dokumenty są tutaj, ale musimy do tego pierwszego budynku wejść. <coughs> Dokumenty są w tym drugim budynku, ale będziemy musieli wejść przez pierwszy budynek. Przez te kable, ale nie przejdziemy przez nie, dopóki prąd jest. A czekajcie, mamy magazynek? Nie. A tłumik? O, tłumik mamy.
Aj, kurde, bo mnie denerwuje ta myszka. Zawiesi mi się w pewnym momencie i rób co chcesz, szukaj wiatru w polu. Właśnie, ja tutaj nigdy nie przekipiszowałem jeszcze tak dokładnie, co tutaj jest. No! Możesz mi pokazać? Będę wdzięczny. Dziękuję. Może zapiszemy sobie lepiej. I właśnie na górę. A nie, nie, nie! Złaź, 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 bo trzeba tu... Albo dobra, już go zabij. Zabij go. Pieniążki oczywiście weź to, weź. Złaź na dół, bo tutaj trzeba złamać zabezpieczenie.
Spróbujmy.
Zobaczymy. A te aparaty się to wszystko porozrzucało po całym moim ekwipunku, no. Gdzie jest ten drugi aparat? Tu.
Zasilanie wyłączone. Teraz mogę się wspiąć po kablach.
No tak myślałem właśnie, że teraz będziesz mógł się wdrapać, wejść po kablach. No to idziemy. Tylko jeszcze spatrzymy tam, bo tam jest jeszcze pomieszczenie jedno. Tutaj. I tutaj coś było, bodajże klucze, tak? Jak dobrze pamiętam, tak. I być może te klucze są nam potrzebne. W ogóle do czego to klucze? Używane do otwarcia sejfów. Aha! Czyli to jest do sejfu tego właśnie, gdzie dokumenty będą. <clears throat> No tak, oczywiście nie mogę się ruszyć, bo jak żeby inaczej. Fuck. To wyrzucimy to w takim razie. I tak mogę się ruszyć. Dobra, idź przez te kable. Bo wcześniej jakbyśmy próbowali przejść przez te kable, to po prostu nas by zabiło. Zginęlibyśmy po prostu i... Nie, nie, powoli kucnij najpierw. No, kartę oczywiście nam dał. Pieniążki. Weź tą z tłumikiem lepiej, co?
Teraz to chyba alarm wyłączyliśmy. Tylko ja nie wiem, czy jak ja... <clears throat> No chodź. Bo chcę cię zabić, facet, chodź. Co tu masz? Nic ciekawego, co mogłoby mnie zainteresować. No ej! Dobra, idziemy do góry po dokumenty. I najprawdopodobniej nie wiem, czy czasem jeszcze tutaj nie wylecą zaraz. No otwieraj. I tu jest nasz upragniony safe i dokumenty. Tak. Więc zabieramy je i spieprzamy stąd. Aha, żeby któryś ze strażników mi nie może mnie zauważyć, tak? Ale przecież tu nikogo nie ma. Już. Chyba że jak wyjdę, to będą. Może schodzić normalnie na dół, facet? Nie umiesz chodzić? Może zapiszemy sobie lepiej.
Otwarte.
Dziękuję. Dobra, zapisz. No tu już nikogo nie ma, już wszystkich wybiliśmy, także tu już nikogo nie będzie. Nie wiem, dlaczego każą mi... A zaraz, w tym budynku coś było? Wejdź tu. Tu nic nie ma. A byłem pewny, że coś tam jest. Dobra, to idziemy jeszcze raz dalej. Teraz do domku i w domku już tutaj w biurze będziemy kończyć.
Niedługo dostanę od Dona nowe informacje. Wkrótce powinnam też mieć wyniki mojego własnego dochodzenia. A ty przygotuj się do nowej operacji. Mam dziwne przeczucie, że tym razem trochę na niej zabawisz.
Zobaczmy, czy jest jakaś nowa broń.
Dobra. Idziemy tutaj, zapiszemy sobie w tym miejscu grę, jaką będzie ładował. Ja zapraszam na kolejny odcinek i na razie. Trzymajcie się, cześć.